Dawno, dawno temu, tak dawno, że nikt już nawet nie pamięta kiedy, w pieczarze pod Wawelskim Wzgórzem zamieszkał najprawdziwszy, straszliwy smok, który ział ogniem i polował na pasące się owce. Wszyscy mieszkańcy bardzo martwili się, co to teraz będzie, a najbardziej zmartwiony był król.
Oj, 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 co teraz będzie z moim królestwem? Moi biedni poddani i moja biedna córka.
Pewnego dnia król ogłosił.
Rycerz, który pokona smoka, zdobędzie pół królestwa i rękę mojej córki.
Wielu rycerzy przybywało, ale żaden nie poradził sobie z olbrzymim smokiem. Do króla przybył szewczyk nazywany Dratewką.
Witam cię, królu.
Witam, witam cię, drogi młodzieńcze.
Kłaniam się nisko. Królu mój drogi złoty, mam propozycję.
Jaką propozycję masz?
Wymyśliłem sposób, jak pokonać smoka.
Pomysłowy Dratewka przedstawił królowi swój sprytny pomysł na pokonanie smoka. Dratewka wypchał skórę siarką, tak żeby wyglądała jak prawdziwa owieczka, i zaniósł ją blisko pieczary smoka i zostawił tam, a smok w tym czasie odpoczywał. Wczesnym rankiem smok się obudził.
Ale się wyspałem. Teraz jestem bardzo głodny, pusty mój żołądek. Co by sobie tutaj zjeść? A co to za słodka owieczka? Chyba sobie ją zjem.
Po pewnym czasie smok poczuł pieczenie w żołądku.
Oj, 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 mój biedny brzuch. Ale chce mi się pić. Chyba się napiję tej wody.
I pił, i pił, i pił, aż... Kiedy smok rozpadł się na drobne kawałki, Dratewka poszedł do króla po swoją nagrodę.
Witaj, mój drogi. Teraz w nagrodę będziesz rządzić królestwem i poślubisz moją córkę.
Dziękuję, łaskawy królu. Twoja córka jest przepiękna.
Ach,
I tak Dratewka z królewną żyli długo i szczęśliwie.